Witajcie. To był tydzień komisyjny w Parlamencie Europejskim. Wziąłem udział w pracach trzech moich komisji: praw obywatelskich, kultury i przemysłu. Oczywiście praktycznie wszystkie dyskusje w Brukseli są absolutnie podporządkowane wojnie w Ukrainie. Na każdej komisji, na Komisji Przemysłu spotkanie z komisarz Kadri Simson i rozmowa na temat uniezależnienia się europejskiej gospodarki od rosyjskich surowców. Simson oświadczyła, że na pozostałe tygodnie tej zimy Europa dysponuje wystarczającymi ilościami gazu, ale musimy pilnie uzupełnić nasze rezerwy na przyszły rok. W związku z tym Komisja zaproponuje, aby do pierwszego października magazyny gazu w Unii były wypełnione co najmniej w dziewięćdziesięciu procentach. Nie ukrywam, że liczę także, że moje poprawki, które złożyłem jakiś czas temu odnośnie wykorzystania naszych zasobów węgla do czasu pełnej transformacji energetycznej, nie przejdą bez echa przez Komisję. Na Komisji Kultury dyskutowaliśmy o rewizjonizmie historyczno-kulturowym Rosji. My ten temat na Śląsku znamy bardzo dobrze. Pamiętamy doskonale, jak tak naprawdę wyglądało tak zwane wyzwolenie przez Armię Czerwoną w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Pamiętamy i nigdy nie zapomnimy. Dlatego tak ważne dla mnie od wielu lat jest pamiętanie i przypominanie o tragedii górnośląskiej. Odbyło się także kolejne spotkanie Klubu Polskiego, europosłów z Polski z ambasadorem Polski przy NATO. Temat wiadomy. Naprawdę cieszy, że w końcu dochodzi do wspólnych spotkań ponad podziałami politycznymi. Komisja LIBE to tym razem dyskusja z komisarz Johansson odnośnie sytuacji uchodźców w Europie. Kolejny raz wybrzmiało, że to głównie wy, społeczeństwo obywatelskie i N G Osy pomagają uchodźcom z Ukrainy. Komisja o tym wie i pracuje nad mechanizmem bezpośredniego wsparcia. Bardzo na to liczę. Oczywiście jedna pani posłanka z wiadomo której opcji przekonywała, że to polski rząd pomaga najwięcej. Która? Nie chcę nikomu o takich poglądach robić reklamy. Co w weekend w regionie? Zadecydowałem, że wspólnie z moimi współpracownikami jedziemy pomagać w sobotę do Medyki, na granicę polsko-ukraińską. I właśnie tam, w Medyce, wspólnie z katowicką Fundacją Wolne Miejsce będziemy przez cały dzień gotować ciepłe posiłki dla uchodźców. Będziemy warzyć, bierzemy ze sobą także kolejne pakunki, które zostawiliście dla uchodźców w śląskiej ambasadzie. Do zobaczenia i trzymajcie się ciepło w tych nowych, trudnych czasach.